Cześć, dzień dobry. Smacznej kawusi oczywiście dla wszystkich. Jeżeli oglądaliście film, który pojawił się w poniedziałek rano u mnie na kanale, to wiecie, że tydzień temu nie było przeglądu ligowego, ponieważ byłem chory. Ale wraca, wraca ulubiony program Polek i Polaków. Oczywiście zapraszam na przegląd tego, co się w ubiegłym tygodniu w sportowym Valorancie działo. A umówmy się, że działo się naprawdę sporo. Przede wszystkim oczywiście wracają już wszystkie ligi VCT, VRL, VRC-ki, wszystko tak naprawdę wraca do życia. My między innymi zainaugurowaliśmy już Valorant East United, czyli oczywiście projekt, którego ja jestem menadżerem, ale zaczniemy sobie gadkę od grup na VCT Challengers. Tutaj oczywiście grupa G2, Fnatic, FPX, Ascent, OG, LDN United i Focus. Tak wygląda grupa śmierci, powiedzmy sobie wprost. No i grupa B, czyli Guild, Team Liquid, M3 Champions, Natus Vincere, BBL oraz Big. Grupa B myślę, że jednak dużo bardziej oczywista, jeżeli chodzi również o typowanie zespołów, które awansują do playoffów, aniżeli grupa A. No ale to już powiedzmy sobie szczerze, ocencie sami. Jeżeli chcecie posłuchać nieco więcej o samych grupach, poznać moje typy na playoffy, to właśnie ten film poranny jest zaadresowany temu tematowi. Nie chciałbym tutaj rozwodzić się po raz drugi na ten temat. Zrobimy też osobny film o VRL-ach, to już teraz mogę Wam powiedzieć. No ale zapraszam bardzo serdecznie. Na pewno gdzieś tutaj pojawi się link w tym momencie, jeżeli chcecie zobaczyć akurat ten film o grupach na VCT. Mamy też harmonogram pierwszej kolejki, przez co wiemy, że słuchajcie, zaczynamy starciem polsko-polskim już w piątek. OG, LDN United kontra Ascent, Molsi kontra Zik i Starxo, czyli oczywiście to starcie wszystkich Polaków, którzy będą nas reprezentować w drugim sezonie VCT Challengers EMEA w 2022 roku. Ja mam nadzieję, że na to spotkanie będę mógł Was potencjalnie zaprosić na Watch Party. Jak wiecie, składałem wniosek, cały czas nie mam odpowiedzi, więc ciężko mi na tę chwilę określić, czy rzeczywiście będzie mi to dane. Oprócz tego BBL Navi, też całkiem ciekawy matchup na sam start o godzinie 16. Fnatic FPX, Team Liquid Big, Guild kontra M3 Champions, G2 kontra Focus. Naprawdę pierwsza kolejka oddaje, jeżeli chodzi o te matchupy, ale dosyć tematu właśnie tutaj, jeżeli chodzi o VCT. Pójdziemy sobie gdzieś tutaj kolejnością z najwyższej ligi do VRL-a. Tak wygląda z kolei harmonogram na właśnie rozgrywki w Europie Środkowo-Wschodniej w VRL-u East Search. Zaczniemy m.in. od meczu Zero Tenacity kontra Diamant, więc praktycznie powtórka z playoffów Valorant East United. TENSTAR kontra Enterprise. Myślę, że to może być naprawdę niesamowicie ciekawe spotkanie.
I Nom kontra Entropic, no chyba hit kolejki, tak to trzeba określić już w tym momencie. Do tego Anorthosis kontra Anonymomentos, też spotkanie, które naprawdę może być ciekawe. No a 12 maja, tutaj naprawdę ja jestem mega ciekawy tego starcia przede wszystkim. TENSTAR kontra Anonymomentos, polsko-polska batalia na naprawdę potencjalnie bardzo, ale to bardzo ciekawym poziomie. Na razie o VRL-u nie będę mówił więcej. W środę, czyli jutro, jeżeli... przepraszam, w środę, tak, w środę rano będzie film z tier listą moją również na VRL-a Serge'owskiego, a jutro, czyli we wtorek, 10 maja, będzie na kanale vlog z wizyty na bootcampie u Ownage, u Watachy, czyli już teraz Anonymomentos i z właśnie Media Day'a VRL East Search, także mam nadzieję, że wpadniecie. Zostawcie suba, brakuje chyba 1 do 800. Uderzyłem w to na poważnie, jeszcze 200 i będę zarabiał $2 z reklam miesięcznie. No i Valorant East United. Zaczęliśmy sezon, drugi sezon. 63 teamy zapisały się do pierwszego Weekly Cupa. Sporo kontrowersji, oczywiście między innymi dlatego, że niektórzy nie rozumieją, że zasada 2 na 6 funkcjonuje w każdej lidze regionalnej i nie ma sensu za bardzo moim zdaniem na poziomie VRC zmieniać tego, no bo jeżeli drużyna chce awansować do VRL-a, to dlaczego miałaby inną drużyną potencjalnie grać w VRC-ku i potem zmieniać w przypadku awansu do VRL-a? No moim zdaniem to nie ma wielkiego sensu, dlatego też ujednoliciliśmy przepisy tak jak są właśnie w ligach regionalnych. Trzeba mieć jednego zawodnika z regionu w aktywnym rosterze, dwóch w sześcioosobowym rosterze i wszystkie zespoły takie rostery zgłosiły do nas do pierwszego cupa. Jeżeli były wątpliwości co do obywatelstwa, to weryfikowaliśmy stosowne dokumenty, których oczywiście nikomu nie pokażemy, ale wszystko mamy we własnej bazie danych. Wszyscy zawodnicy kooperowali, jeżeli chodzi właśnie o tego typu kwestie prawne. Team HZ wygrywa pierwszy Weekly Cup, no ale rewelacją przede wszystkim wydaje mi się Finest Origin. Akademia Finest legitnie może być dobrym teamem, taki jest podstawowy chyba wniosek. No ale zobaczcie sami, no kurczę, tutaj naprawdę jest talentu co niemiara. Du Ninja, myślę, że zawodnik, który no akcję turnieju po prostu nam zaprezentował właśnie tą, którą teraz wam pokazałem na ekranach. Naprawdę okazuje się, że warto śledzić m.in. Valorant East United po to, żeby takie perełki gdzieś tutaj wyłowić swoim czujnym okiem. No ale słuchajcie, lecimy już do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli oczywiście wszelkie nowinki transferowe. Powoli chyli się ku końcowi okienko transferowe. Z tego miejsca też zapraszam Was na środę na 20 na Twitch TV /TerpGGTV. Z Belmonte i z Mauzim zaprosimy Was na Valorant Talk ze Snowem oraz ze Staszkiem Stokłosą z Fabryki Esportu, więc dużo gadki o transferach będzie, o kulisach, o tym, co nie wyszło, o tym, co mogło wyjść, o tym, co potencjalnie jeszcze przed nami. Będziemy przez 2 godziny, a może i więcej, wałkować tematy transferów. TENSTAR oficjalnie Kontraktuje polski zespół, tak jak jeszcze do niedawna polskie zespoły i organizacje w generalnym tego słowa znaczeniu nie bardzo gdzieś się przyciągały, tak teraz rzeczywiście robi się ta moda na Polaków coraz większa, bo nie tylko Polacy w zagranicznych teamach, ale TENSTAR, który kontraktuje w pełni polską ekipę. YOUBREAK i STIX, tutaj wyciągnięci z Awarii, BULD, KACPI i Maniek z Anonymo Momentos, więc naprawdę ciekawe połączenie, zespół, który naprawdę wygląda na papierze całkiem nieźle, no ale są duże znaki zapytania. Zarówno forma Bulda, jak i forma Kacpiego. Myślę, że to dla wszystkich jest po prostu duży znak zapytania. Ciężko na ten moment powiedzieć wprost, to będzie chodzić. No po prostu byłoby to nie do końca uczciwe, biorąc pod uwagę, że Kacpiego dość długo nie widzieliśmy w akcji. Sam BULD miał bardzo ciężką końcówkę w Nom Esports, ale wierzę, że to jest dobre środowisko na Redemption, dobre warunki. Do tego krytyk na coachu, jestem mega fanem tego, że tak to wygląda. Kiedy krytyk poprowadził Orange do triumfu na B-Challengers 1 w Krakowie na Lanie, no to od razu gdzieś marzyło mi się to, że Kamil po prostu pójdzie w tę trenerkę na poważnie i on w tę trenerkę na poważnie uderza. To mi się podoba i naprawdę z dużą niecierpliwością czekam też na efekty tego składu w praktyce. Teraz kolejne ogłoszenie związane z Polakiem. Zaczniemy sobie tutaj wszystko od Polaków naturalnie. Buddy G oficjalnie już dołącza do teamu Vitality. Ja tu wam znajdę, tylko chcę pokazać Buddy'ego w koszuleczce Vitality. No popatrzcie, jaki piękny, jaki potężny zawodnik. Robi wrażenie zdecydowanie Buddy w tym trykocie. Mam nadzieję, że troszeczkę merchu zawinie z tego Paryża i przyniesie dla nas. W każdym razie, jeżeli chodzi o Francję, to tutaj również ogłoszenie związane z Belmonte. Oficjalnie Kacper dołącza do Wilde GG, do zespołu, którego ambasadorem jest m.in. Usain Bolt. Widzę teraz już od razu, że nie mam otwartego, więc od razu też to znajdę, bo jest jeszcze jedno ogłoszenie naturalnie związane z Polakiem i jest to dołączenie Psycho do Sector One. Proszę bardzo, Psycho tutaj jako operator kamery. Widzimy, że no ciężkie czasy, w awarii nikt nie płacił, trzeba było dorabiać, ale teraz we Francji już troszeczkę eurasków na pewno sobie Kacper zainkasuje. Bardzo się cieszę, że Kacper pokonał też taką drogę. Wiele się mówiło różnych głupich rzeczy o tym zawodniku, od ludzi zwłaszcza, którzy gówno pojęcie mieli na temat tego, co w głowach zawodników siedzi, jacy zawodnicy są prywatnie i tak dalej, więc tym bardziej cieszę się, że już tak definitywnie na pewno zamyka wszystkim Kacper mordę, którzy coś potrafili na niego gadać.
Przechodzi do zespołu zagranicznego. No i to naprawdę, no do mistrza Francji obecnego też, więc zespół, który na pewno ma przed sobą sporo oczekiwania. Trzymam kciuki bardzo, bardzo mocno, tak jak trzymam kciuki bardzo mocno za Mickeboya. Ogłoszenie składu Movistar Riders to jest jedna z dziwniejszych rzeczy, jakie widziałem. Stawki z pornoli, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale Mickeboy dołącza do Movistar Riders. Wiecie, nie jestem fanem Lucasa Royo, ale no liczę, że gdzieś tam Miki po prostu w tym składzie też zabłyśnie, że będzie to dla niego troszeczkę trampolina jednak do jakiejś lepszej ekipy, choć skład ma naprawdę, naprawdę niezły, to też trzeba sobie jasno powiedzieć. No i tutaj jeden z hitów tego okienka, myślę spokojnie, dla mnie jeden z w ogóle najważniejszych 10 transferów potencjalnie tego okienka transferowego w Europie. Kamyk, który dołącza do Rebels i Kamyk, który naprawdę miał różne opcje przed sobą, niektóre były bardziej realne, niektóre nie. Wydawało się przez moment, że dołączy do LDN United, tam finalnie wiemy, że został zakontraktowany Hype. W każdym razie Kamyk dołącza do Rebels i moim zdaniem naprawdę ta ekipa zyskuje po raz kolejny na jakości, że to jest po prostu upgrade personalny i cieszę się już na to, jak Kamyk gdzieś potencjalnie w tej ekipie będzie w stanie się zaprezentować. Doświadczenie oczywiście europejskie ma, wraca do Hiszpanii po kilkumiesięcznej przerwie w Polsce, tak naprawdę na ten epizod w Anonymo Momentos. Super, mocno trzymam kciuki, mocno wierzę w Maxa, no on sam też, ci, którzy pamiętają wywiad z nim u mnie na kanale, wiedzą, że miał też te ambicje, żeby potencjalnie wrócić do Europy i cieszy to na pewno, że to się udało. Do naprawdę klasowej ekipy dołącza Kamyk i trzeba trzymać kciuki. Playboy Starki oficjalnie w CGN Esports to kolejna informacja związana z Polakami za granicą. No i co? Wiedzieliśmy oczywiście o tym od jakiegoś czasu, ale fajnie w końcu zobaczyć oficjalkę, fajnie w końcu zobaczyć, że Krzysztof idzie na te międzynarodowe wody. Parę miesięcy temu wydawało się, że szczerze mówiąc gówno z jakiejś profesjonalnej kariery Starkiego będzie. Wydawało się, że po prostu będzie już do końca życia streamerem, a tak naprawdę epizod Wonecz, później oczywiście te przenosiny do Incognito, słaby okres teamowo, co warto podkreślić, ale to nie przeszkodziło, żeby bardzo fajnie wypadł na tryoutach w CGN. Z tego, co słyszałem, to w ogóle dość spontanicznie same te testy, transfer wyszedł, ale mam nadzieję, że o tym Krzysiu opowie, jak zaproszę go na jakiś wywiad albo zaprosimy go do Valorant Talka. Nie będę tutaj opowiadał historii, która nie wiem, czy do końca jest prawdziwa.
Dlatego zapytamy o to Krzyśka, jak już wpadnie na wywiad albo do programu. W każdym razie ciekawie, jedyny Polak w niemieckim VRL-u, więc też myślę, że warto będzie śledzić. Incognito z kolei oczywiście łata dziurę po Starkim, Profek zajmuje jego miejsce oficjalnie. Jak na razie ten debiut nie do końca, myślę, udany, porażka z Akademią właśnie Finest w Weekly Cupie Valorant East United, aczkolwiek no, jak się okazuje, Finest Origin też rewelacja tego pierwszego Weekly Cupu, więc no na pewno trzymamy kciuki za rozwój Incognito. Też z tego, co widzieliśmy, to Mausi wpisany na Weekly Cup jako szkoleniowiec, także ruchy są robione w Incognito, wszystko się rozwija. Ja sam oczywiście od Lufy wiem, że to po prostu zapierdziela wręcz do przodu, że jest dużo zapału u wszystkich, także to na pewno cieszy i trzymamy kciuki, no bo potrzebujemy kolejnych dobrych polskich ekip. No i to właśnie Incognito Might Command tutaj na pewno upatrujemy jako te formacje, które muszą przejąć schedę po Ownage, po Watasze w Valorant East United. Informacja bardzo ciekawa dla wszystkich, którzy no, są też związani w jakiś sposób z CSGO. ISA przenosi się na Valoranta. Ciekawy transfer, o którym mówiło się już parę miesięcy temu jako potencjalny ruch, który może się wydarzyć wtedy w kontekście potencjalnych przenosin do Valorantowego OG. Finalnie ISA przenosi się do Yalla Esports. Będzie występował w regionie MENA. Na pewno zmarnowany potencjał w Counter-Strike'u. Czy odrodzi się w CS, jak w Valorancie, jak chociażby Yugi? No, trzymam za to bardzo, ale to bardzo mocno kciuki, bo kiedyś Isa jeszcze chociażby w czasach Hellraisers był naprawdę klasowym zawodnikiem, także trzeba trzymać kciuki za jego Redemption Story tutaj właśnie w FPS-ie od Riot Games. Anonymo Mentos oficjalnie oczywiście kontraktuje Watachę, to informacja sprzed 3 dni, też z bootcampu Anonymo, troszeczkę na vlogu, który zostanie opublikowany jutro. Wilczek na kocu, Kamisek Nyczu, Kamil HWH. Tak wygląda nowa dywizja Anonymo Mentos, która będzie rywalizowała w VRL-u Serge'owskim. Fajnie, że Wataha dostała dom, bardzo to na pewno cieszy. No i trzeba trzymać kciuki, żeby teraz udało się jak najlepiej pokazać właśnie w VRL-u Surge. Karmine Corp oficjalnie wchodzi do Valoranta. Oczywiście było o tym głośno od długiego czasu. W pełni francuski team, choć tutaj oczywiście Amilwa z flagą Algierii, ale no, naturalnie wiemy, jak to wszystko wygląda. Karmine Corp wreszcie chciałoby się powiedzieć, zamelduje się w świecie Valoranta i to jest świetna informacja dla wszystkich, bo to jest ogromny fanbase, 18 tysięcy polubień, 4000 retweetów pod tym ogłoszeniem. Moi drodzy, to jest kosmos, to jest kosmos.
Ale teraz jedno z dziwniejszych ogłoszeń, jeżeli chodzi o ostatnie dni. OG łączy siły z LDN United i jednocześnie kontraktuje Hype'a do dywizji Valoranta w miejsce oczywiście Dreamasa, z którym litwińsko-polski kolektyw pożegnał się już jakiś czas temu. Molsi ma powiedzmy nowego pracodawcę, jeżeli chodzi o to, dlaczego ten merge się wydarzył, dlaczego OG i LDN grają teraz razem. Wydaje mi się, że to wynika z tego, że po prostu razem mają większe szanse na to, żeby znaleźć dla siebie ewentualnie miejsce w tej ala franczyzie, która będzie wprowadzona do Valoranta w 2023 roku. No miejmy nadzieję, że Molsi dostał podwyżkę. Skoro ma teraz dwóch pracodawców, no to wypadałoby też dostawać troszeczkę chociaż większą pensję. Trzymam za to kciuki. Jeżeli chodzi o francuski roster OG, to on oczywiście będzie jako OG występował do końca drugiego splitu VRL France, więc tutaj nic się nie zmieni, nie będą grali jako Orgles, nic z tych rzeczy. OG zachowało się całkiem fair, będą do końca sezonu wspierać właśnie tę swoją francuską ekipę, która będzie rywalizować w VRL-u. Nie mogą awansować do VCT, więc nie ma potencjalnego konfliktu interesów na horyzoncie. Wszystko tu się zgadza. Excel, Foxy i Alive oficjalnie dołączają do tej ekipy. O tym rozmawialiśmy przez ostatnie tygodnie wielokrotnie. Patitek ma nowych kolegów w zespole i myślę, że to są naprawdę ciekawe transfery. Dziś akurat chyba już debiut, jeżeli chodzi o tę ekipę w Polarisie. Na pewno murowany faworyt do zwycięstwa VRL-u Polaris, więc na pewno tutaj trzeba trzymać kciuki, ale raczej też nie należy się spodziewać innych rezultatów niż Patitek i spółka gromiący wszystkich po drodze, przynajmniej mam taką nadzieję. Finest też podpisuje oficjalnie nowy skład, Bonker, Yasin, Machina, Destructive, Kicks, to jest ta piątka, która będzie teraz występować pod banderą Finest, będą występować w lidze VRL Polaris. Moim zdaniem, szczerze mówiąc, no, ekipa, która no, nie robi wielkiego wrażenia, może w ten sposób się wypowiem. I szczerze nie zdziwię się, jeżeli Akademia Finest będzie odnosić potencjalnie <laughs> lepsze wyniki. No ale teraz jeszcze oczywiście BDS, Brams, Kadabra, Żuzu oficjalnie dołączają. Tutaj też nikogo nie powinno to naturalnie dziwić. No i świeży news, bo z dzisiaj Alfajer oraz Firow oficjalnie dołączają do Fnatic. Mówiło się o Kamyku, mówiło się o Dimasiku, mówiło się nawet przez chwilę o Kilesie, o Bonkoldzie, ale to Alfajer załata lukę po Magnumie, który został przesunięty na ławkę rezerwowych, więc Fnatic już w komplecie. Myślę, że sam Alfajer to bardzo ciekawy transfer. No zobaczymy, jak będzie to wyglądać pod kątem roli, bo sam Alfajer to oczywiście Sentinel nie był. No ale sprawdzimy, jak to wszystko będzie działać w praktyce już niebawem. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd ligowy. Ja zapraszam poniedziałek 20:00 u mnie na Twitch TV /TerpGGTV.
Zrobimy sobie radiokaścik z debiutu Badiego G, Belmonte i Psycho w VRL-u francuskim. Także liczę na wspólną zabawę tutaj właśnie przy okazji francuskiej ligi regionalnej. Sub, like, dzwonek, jutro nowe filmy, w środę nowe filmy, w czwartek nowe filmy. Mnóstwo się dzieje na nowo, bo wróciłem do pełni zdrowia. Także pa, pa, trzymajcie się, yo!